Cześć, z tej strony Mariusz Kuszaj, czyli Twój konsultant metafizyczny. To jest osoba ekstrasensytywna, czytająca informacje z pól morficznych. Możesz ten temat częściej znać pod hasłem czytania kronik Akaszy. Co i tak ogólnie sprowadza się do tego, że odpowiadam na zadawane mi pytania, czy to dotyczące przeszłości, również tej karmicznej, teraźniejszości, czy też potencjałów na przyszłość. Jednak w serii, którą to prowadzę dla studia VTV1, Archiwa Reinkarnacji, skupiam się na wyjaśnianiu na obrazowych przykładach pochodzących z mojej własnej praktyki z klientami, jak relacje oraz wydarzenia z naszej karmicznej przeszłości mogą odzwierciedlać się w życiu obecnym. Ponieważ kiedy myślimy o sobie jako o konkretnej osobie, to zazwyczaj skupiamy się na takim małym wycinku czasu dotyczącym tego naszego obecnego życia. To jest, myślimy o sobie jako o osobie z konkretnym imieniem, nazwiskiem, mającej tyle i tyle lat, liczonych od momentu naszego urodzenia. Natomiast zwykle nie myślimy o sobie jako o istocie wiecznej, jako o duszy, która tutaj doświadcza i jako o kimś, kto już wielokrotnie bywał na tej planecie i o tym, że to nasze obecne życie jest kontynuacją pewnych wątków, pewnych przygód, które rozpoczęliśmy w naszych poprzednich i że tak w trakcie tego, jak i tych poprzednich rozwijaliśmy się i pewne zawarte wtedy znajomości, rozpoczęte historie mogą mieć odzwierciedlenie w naszym życiu obecnym. A dzisiejsza historia z archiwum wygląda następująco. Miałem klientkę z obszarów biznesowych, która miała własną firmę i w pewnym momencie konsultacji ona zapytała mnie o pieniądze, które jej znikały. Kilka razy w życiu wydarzały się jej takie sytuacje, że traciła większe kwoty pieniędzy i nigdy to nie było z jej winy. A to w firmie ktoś się pomylił i to nagle kosztowało dużo. A to ktoś ją okradł. I było kilka takich sytuacji, kiedy nagle większe kwoty znikały i nigdy to nie wynikało bezpośrednio z jej działań, że ona na przykład nabrała się na wnuczka czy coś takiego i straciła te pieniądze. Zawsze to były działania osób trzecich, tym niemniej koniec końców był taki, że ona po prostu traciła pieniądze i to powtarzało się jej w życiu kilkukrotnie. Dlatego zadała mi pytanie, czy może nie ma tu jakiejś karmicznej przyczyny. I kiedy wszedłem w jej energię, zobaczyłem taki śródziemnomorski obszar geograficzny. Tak mi się to kojarzyło po tych obrazach, które znam na przykład, nie wiem, z Włoszech, z Grecji, z Turcji. I przyszło do mnie hasło Kapadocja.
Że ten obszar, który pokazał mi się w wizji, to był właśnie ten obszar geograficzny. Że ten obszar, który widziałem w mojej wizji, to był ten obszar, który dzisiaj znamy pod nazwą Kapadocji. No i zobaczyłem budynek kamienny, który, jak się okazało, był klasztorem. I ta pani, ta kobieta była tam jako, powiedzmy, taka matka przełożona, przeorysza, była jakąś wyżej postawioną zakonnicą. I kiedy przyglądałem się tej wizji, zobaczyłem taką sytuację, że w tym klasztorze były młode dziewczęta, młode zakonnice, którym ona, jako ich przełożona, zabierała jakieś przedmioty. To były ogólnie młode dziewczęta, które dopiero zaczynały to życie zakonne, więc one jeszcze mentalnie cały czas były w tym życiu świeckim i często, kiedy przybywały do tego klasztoru, miały ze sobą jakieś drobne przedmioty. To mogła być jakaś ozdobna chusta, lusterko, coś takiego, co jakby łączyło je z tym dawnym świeckim życiem. I kiedy ta przełożona widziała, że na przykład ta młoda zakonnica przegląda się w lusterku, no to bach, prawda, zabierała jej to lusterko, chowała gdzieś do jakiejś szuflady zamykanej na klucz czy coś takiego i ogólnie nie ma opcji. To znaczy ona była bardzo surową przełożoną i dawała to odczuć tym młodym dziewczętom, które jeszcze, jak mówię, mentalnie były w tamtym życiu, bo musicie wiedzieć, że zazwyczaj do takich klasztorów nie trafiały takie totalnie dziewczyny z gminy z jakiejś totalnej biedoty, tylko jakieś, nie wiem, córki kupców, biedniejszych szlachciców. Ogólnie rzecz biorąc, często było tak, że kiedy ktoś miał jakby tych więcej na przykład córek na wydaniu, a do każdej tak, żeby dało się ją wydać za mąż, musiał dołożyć jakiś posag, no to już woleli te córki oddać, prawda, Bogu, więc wysyłali je do klasztoru i, że tak powiem, problem z głowy. Więc wiele tych dziewczyn, które tam trafiały, wcale nie trafiały dlatego, że bycie zakonnicą było ich marzeniem i one naprawdę tego chciały i tak je ciągnęło do tego Boga. Tylko po prostu ktoś zadecydował za nie. Więc kiedy one tam trafiały, jak mówię, był taki okres, kiedy dopiero wchodziły w to życie zakonne, jeszcze nie znały wszystkich reguł, a tu nagle wchodziła surowa zakonnica, która mówiła: nie masz prawa do tego, nie masz prawa do tego, nie masz prawa do tego. Zabierała im te przedmioty i te młode dziewczyny uważały, że ona je okrada. Co prawda na poczet usprawiedliwienia tej matki przełożonej muszę powiedzieć, że nie wyczułem, żeby ona chciała dowalić tym młodym dziewczynom albo chciała, żeby one się źle poczuły. No to był trochę taki religijny fanatyzm. Ona w tym życiu naprawdę wierzyła, że robi coś dobrego, że ta próżność tych młodych dziewczyn jest czymś niemiłym Bogu i ona tak naprawdę je nawraca na właściwą ścieżkę, przez co, że tak powiem, Bogu się przysłużyła.
Aczkolwiek z perspektywy tamtych dziewcząt po prostu je okradała i była złodziejką. I tu jest bardzo ciekawy temat, mianowicie temat tego, co rozumiemy pod pojęciem karmy. Bo wyobraźcie sobie taki balon. Balon, który nadmuchujecie, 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 nadmuchujecie i on się staje coraz większy. Tylko że jest to balon energetyczny. I teraz ten balon składa się z jakiejś energii. W tym przypadku ta energia mogła być określona słowem złodziejka. No więc taki balon, takie pole energii rosło w aurze, w polu morficznym mojej klientki, ponieważ wszystkie te młode dziewczyny, które zostały przez nią tak potraktowane, wysyłały do niej myśl, że to jest złodziejka, że ona im zrobiła coś złego, zrobiła im krzywdę. I teraz co ciekawe, gdyby te dziewczyny były w takim myśleniu pokutnym, że one zrobiły coś złego, jak one mogły być tak próżne, jak mogły się przeglądać w tym lusterku, przecież to jest Bogu niemiłe i tak dalej. I gdyby brały na siebie takie poczucie winy, to prawdopodobnie taki balon energetyczny z hasłem, powiedzmy, grzesznica, by się przy nich pojawił i pompował. Jakby im więcej one myśli, im więcej one emocji, im więcej czasu poświęcałyby na myślenie o sobie jako te grzesznice, to ten balon by rósł. A tu sytuacja była inna, ponieważ one uważały, że one mają prawo do tego, że na przykład to lusterko, ta jakaś chusta ozdobna jest ich własnością, a tamta po prostu je po chamsku okradła. I ta energia złodziejka, że tak powiem, tam rosła. W związku z tym, że to było takie, wiecie, życie zakonne, własność była raczej wspólna, nie za bardzo ta energia znalazła ujście, żeby jakoś odzwierciedlić się w tamtym życiu. I miała przełożenie na to życie obecne, ponieważ w każdym z tych przypadków ktoś zrobił coś, że ona traciła pieniądze. To nigdy nie było w wyniku jej własnych działań. Zawsze to były osoby trzecie, czyli przychodził ktoś i odbierał jej własność. Tak jak ona robiła to w tamtym poprzednim życiu. I ta energia w obecnym jej życiu, niczym komornik, upomniała się o te zaległe rachunki. Więc zastanówcie się przez chwilę, ile takich energetycznych pól, ile takich konkretnych balonów stworzyliście wokół siebie za tego życia. Wiecie, to są wasze przekonania, to są wasze emocje, bo jeżeli mówicie coś, a w ogóle w to nie wierzycie, to tak naprawdę energia, wasza energia emocjonalna nie idzie za tym i tego nie pompuje. Ale jeżeli temu towarzyszą emocje, zwłaszcza silne emocje, i to jest podlewane tymi emocjami przez wiele, wiele lat, to tak jak mówiłem, ten balon się coraz bardziej rozdyma. I inne osoby Naprzeciwko Was mogą z tym balonem w jakiś sposób zareagować. To może mieć taki wydźwięk, że na przykład nie dostaniecie pracy, ponieważ będziecie mieć taki balon z napisem jestem przegrywem, ja zawsze przegrywam i wtedy ta osoba, która stoi po przeciwnej stronie, powie, no nie mogę dać jej wygrać, tak? Oczywiście mówię tutaj o podświadomości, o tym niewidocznym dla nas i dla naszej świadomości, naszego świadomego umysłu poziomie, ponieważ to właśnie tam odzwierciedlają się te informacje. My kompletnie nieświadomie na to reagujemy. Tak więc możecie to kompletnie odwrócić i zastanowić się, dlaczego ta druga osoba budzi w Was takie dziwne i kompletnie nieadekwatne do zaistniałej sytuacji emocje, reakcje. Dlaczego tak pomyśleliście o niej, skoro jakby nic, patrząc tak logicznie, nie odzwierciedla tej waszej myśli, tej waszej oceny. Być może to jest coś, co ona ma właśnie w swoim polu i co tylko na poziomie tym podświadomym na was emanuje. I wy wchodzicie w rezonans z tą energią. Na przykład z energią ofiary. Są osoby, które mimo że normalnie nie zachowują się chamsko, w sposób, nazwalibyśmy to katowski, to bywają takie osoby, które coś takiego w nich włączają. I to jest dziwne obserwować kogoś, kogo znasz, kto normalnie nie ma takiej reakcji, a tu nagle wchodzi taka osoba, która niby nie wyrządziła mu jakiejś gigantycznej krzywdy, a w każdym bądź razie nic o tym nie wiesz. A nagle jest taka reakcja. Oczywiście te pola informacyjne zawierające tego typu informacje, typu jestem ofiarą, szukam kata, mogą być z tego życia, wcale nie muszą być z poprzednich. Tym niemniej jest taka opcja i w odnalezieniu takiej informacji ja jako konsultant metafizyczny pomagam. Zajmuję się również uwalnianiem z takich schematów, z takich obciążeń za pomocą psychoterapeutycznej metody systemu wewnętrznej rodziny, którą łączę z pracą energetyczną. Jest to świetna metoda, po której na podstawie emocji, takiej dziwnej, niezrozumiałej, nieadekwatnej do sytuacji, która budzi się w Was w jakichś sytuacjach bądź wobec konkretnej osoby, możemy pójść niczym po nitce do kłębka i zobaczyć, jakie wydarzenia, czy to z tego Waszego obecnego życia, czy to z poprzednich żywotów, mają wpływ. Ponieważ nie zawsze jest tak, że sytuacja sięga poprzedniego życia. Czasami jest to na bazie skojarzeń, na bazie naszych projekcji, tego, że ktoś bardzo nam kogoś przypomina, na przykład naszego rodzica i my wcale nie złościmy się tak naprawdę na tą osobę, ale nasze emocje są odzwierciedleniem tego, co przeżyliśmy, jaka nas krzywda spotkała. I dzięki tej pracy, która odbywa się w formie takiej prowadzonej medytacji, niczym nawigator, pomagam osobie dotrzeć do źródeł, do przyczyn jej emocjonalnych problemów, do tego, kiedy to zaistniało i kiedy wytworzyły się takie reakcje obronne, ponieważ wiele z naszych postaw, jakie mamy w życiu, wiele tych naszych niezrozumiałych zachowań, kiedy reagujemy w jakiś sposób, ale na poziomie świadomym wiemy, że to jest kompletnie nieadekwatne do sytuacji, że ta osoba wcale nam nie zrobiła takiej gigantycznej krzywdy, ale my po prostu nie jesteśmy w stanie pozbyć się tego myślenia o tym. Tam zawsze jest coś głębiej. I ja właśnie jako konsultant metafizyczny pomagam w odkrywaniu i uzdrawianiu tych krzywdzących schematów, zdejmowaniu tych skorup ochronnych, których noszenie uprzykrza i utrudnia nam życie. Tak więc jeżeli ktoś z Was byłby zainteresowany konsultacją, kontaktem ze swoim przewodnikiem, jak również ze swoim rodem, a także już konkretną pracą nad utrudniającymi nam życie schematami myślowymi, emocjami, programami, to serdecznie zapraszam do kontaktu, jak również odwiedzenia mojej strony internetowej konsultantmetafizyczny.pl. Tam znajdziecie szerzej opisaną ofertę usług, jakie świadczę. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku Archiwów Reinkarnacji, gdzie dalej będę tłumaczył na przykładach z mojej praktyki, jak nasze poprzednie życia mogą odzwierciedlać się w życiu obecnym. Trzymajcie się ciepło, miłego dnia!